Hej, tu program o patyczkach fimo. Dzisiaj pokażę Wam takie kółkowe i takie serduszkowe. Najpierw kółkowe. Zacznijmy. Tu są owoce. Truskawki, te cytryny, jakieś galaretki, jabłka, truskawki już skrojone, banany, jabłka, pomarańcze, jabłka, truska, maliny, jakiś dziwny owoc i pomarańcza. W następnym są kwiatki. Taki zielony, fioletowe dwa, pomarańczowy, niebieski, różowy, zielony, różowy, niebieski, czerwony, żółty i pomarańczowy. Tutaj mam słodkości. I tu są tak babeczki, takie podłużne te z truskawkami, truskawki, kokardki, babeczki, te gwiazdki, kokardki, babeczki podobne do tortów, babeczki, te podłużne, te ale z innymi owocami, kokardki i zawijasowe. Tu znowu kwiatki, tu znowu takie mm, trzy kwiatki, takie razem. Potem różowe, czerwone, żółte, niebieskie, różowe, różowe, żółte, czerwone, zielone, niebieskie i fioletowe. I teraz przechodzimy do serduszek. Tak, tu mam na przykład dwa takie, gdzie są tak te zawijaski, te podłużne, te babeczki, babeczki i babeczki. I też tu do góry są inne, takie twarde, już nie patyczki fimo, coś innego. I tu to samo, dwie takie paczuszki miałam i, i dwa, dwie paczuszki zwierzaków, takie y, kaczuszki, kaczuszki, takie ryby, delfiny, misie i kotki. I tu znowu też takie inne. I też to miałam dwie. I teraz ostatnie y, cyferki. Takie od jeden do dziewięciu to jest po prostu takie. No dobrze, i to już na tyle, więc pa!